Trochę więcej, trochę szerzej. Przejście dla pieszych oznacza powierzchnię jezdni, drogi dla rowerów lub torowiska przeznaczoną do przechodzenia przez pieszych. Po lewej stronie mamy grafikę tak zwanej zebry, przejścia dla pieszych, paski. Jest to właśnie owa powierzchnia przeznaczona do przechodzenia przez pieszych. Podobnie dla rowerzystów yy, mamy yy, znaki, również mamy dla nich znaki poziome, które wyznaczają miejsce, przejście, w których można przyjeżdżać, przejeżdżać rowerem. Przystanek jest miejscem zatrzymywania się pojazdów transportu publicznego. To jest bardzo ważne, transportu publicznego. Oznaczone odpowiednimi znakami drogowymi. Po lewej stronie mamy autobus, po, po, w środku mamy tramwaj, po prawej stronie mamy trolejbus. Chciałbym jednak zaznaczyć jeszcze raz, miejsce zatrzymywania się pojazdów transportu publicznego. To nie musi być w, na przykład w obszarze zabudowanym w większym mieście. Z przystanku mogą korzystać tak zwane P K S-y, czy tak zwane busy, nie tylko jakieś miejskie organizacje komunikacji miejskiej, tak? Ogólnie wszelkie pojazdy, które zajmują się transportem publicznym. Tunel. Tunel oznacza budowlę na drodze, która jest oznaczona odpowiednimi znakami drogowymi. Symbol, symbol tunelu. Obszar zabudowany. Definicja jest wręcz genialna, jest to obszar oznaczony odpowiednimi znakami drogowymi. Cóż to jest takiego obszar zabudowany? Pojęcie to oznacza obszar wzdłuż drogi. To jest bardzo ważne, jest to obszar wzdłuż drogi, czyli jeśli w obszarze zabudowanym na przykład, tak go nazwijmy w cudzysłowie, nie ma drogi żadnej, no nie może być obszarem zabudowanym. Znaczy obszar zabudowany jest tylko i wyłącznie obszarem wzdłuż drogi, w którym znajduje się zabudowa miejska, wiejska lub przemysłowa. Nieważne jakiej ilości, ważne, że występuje. W związku z czym, w związku z tą zabudową, panować może tu wzmożony ruch pieszych i pojazdów. W związku z zapewnieniem większego bezpieczeństwa uczestników ruchu, w obszarze zabudowanym wprowadzone zostały określone zasady, na przykład limity prędkościowe. O tym wszystkim będziemy mówić, to wszystko to będzie omawiane na kolejnych szkoleniach. Ważne, żeby zapamiętać te dwa znaki, które są bardzo istotne i bardzo ważne, aby mieć świadomość, że mijając te znaki, wjeżdżamy w obszar zabudowany i należy się dostosować, do ja-, dostosować jazdę do warunków związanych z owym obszarem.
Strefa zamieszkania. Obszar drogi, obszar obejmujący drogi publiczne lub inne drogi, na którym obowiązują szczególne zasady ruchu drogowego, a wjazdy i wyjazdy oznaczone są odpowiednimi znakami drogowymi. Też genialna definicja. Strefa zamieszkania jest pewnym obszarem, na którym faktycznie występują specyficzne przepisy ruchu drogowego, o których będziemy mówić. I myślę, że to na razie wystarczy. Warto zapamiętać również te znaki, które są bardzo istotne. Niebieska plansza, poziomy prostokąt, symbolem samochodziku, domku, człowieka, tak? I, i dziecka grającego w piłkę. Pieszy. Pieszy jest to osoba znajdująca się poza pojazdem na drodze i nie wykonująca na niej robót lub czynności odrębnych, odrębnymi przepisami. Czyli pieszym jest osoba, która jest poza pojazdem. To jest bardzo ważne stwierdzenie. I nie wykonuje na niej robót drogowych. Czyli przykładowo pan z łopatą kopiący dziurę, mimo że robi to na jezdni, nie jest pieszym. Za pieszego uważa się również osobę prowadzącą, ciągnącą lub pchającą rower, motorower, motocykl, wózek dziecięcy, podręczny lub, inwa- podręczny lub inwalidzki, osobę poruszającą się w wózku inwalidzkim, a także osobę w wieku do dziesięciu lat, kierującą rowerem pod opieką osoby dorosłej. Kolumna pieszych. Zorganizowana grupa pieszych prowadzona przez kierownika lub dowódcę. To również będzie omawiane na dalszych szkoleniach. Kierujący. To jest bardzo y, ważna sprawa, żeby zrozumieć te definicje, różnice między tymi definicjami kierujący a kierowca. Kierujący oznacza osobę, która kieruje pojazdem w danym momencie lub zespołem pojazdów, a także osobę, która prowadzi kolumnę pieszych, jedzie wierzchem albo pędzi zwierzęta pojedynczo lub w stadzie. Kierowca natomiast jest to osoba uprawniona do kierowania pojazdem silnikowym. Czyli kierowca jest to osoba, która posiada uprawnienia, na przykład prawo jazdy, do prowadzenia samochodu. I teraz ważne, kierowca nie musi być kierującym. Kierowca może być jedynie na przykład pasażerem, czyli siedzącym z prawej strony kierownicy, posiada, posiada po prostu prawo jazdy. Jest wtedy kierowcą, nie jest kierującym. A natomiast kierujący musi być kierowcą.
Musi posiadać na przykład prawo jazdy. Oczywiście nie jest to, nie jest to do końca, tutaj porównanie jest w celu wyobrażenia sobie, ponieważ wiadomo, że na przykład, że kierującym jest osoba, która prowadzi kolumnę pieszych, do tego nie jest potrzebne tak naprawdę żadne zezwolenie. To są, to są wyjątki. Ale główny, główny zamysł był taki, że kierowca nie musi być kierującym, albo kierujący musi być kierowcą w celu późniejszego, późniejszej łatwości zrozumienia różnicy między kierującym a kierowcą. Uczestnik ruchu. Uczestnik ruchu oznacza pieszego, kierującego, a także inne osoby przebywa, przebywające w pojeździe lub na pojeździe znajdującym się na drodze. A więc uczestnikiem ruchu jest pieszy, czyli człowieczek, który sobie idzie, kierujący, a także inne osoby przebywające w pojeździe, czyli na przykład kierowcy, tak, którzy siedzą sobie na tylnym siedzeniu, są uczestnikami ruchu. Lub na pojeździe, to też jest bardzo ważne, na przykład na jakiejś maszynie, która ma na samej górze fotelik, gdzie siedzi człowiek, jest właśnie wtedy uczestnikiem ruchu. Ale te osoby, czyli kierujący, pieszy, ten pojazd, musi znajdować się na drodze. Na drodze czasem znajdują się inne osoby również. Natomiast nie są one uczestnikami ruchu. Któż to taki? Jest to policjant kierujący ruchem. Policjant, jak stoi na skrzyżowaniu, kieruje ruchem, przepuszcza samochody, nie jest, nie jest uczestnikiem ruchu. Policjant stojący obok drogi, na przykład kontroluje prędkość, nie jest uczestnikiem ruchu, dlatego że nie znajduje się na drodze, ale obok drogi. Robotnik naprawiający jezdnię jest na drodze, jest na jezdni, ale nie jest uczestnikiem ruchu. Dlaczego? Dlatego, że nie jest pieszym, a uczestnikiem ruchu jest pieszy, tak? Oj, teraz szczególna ostrożność, szczególna definicja, bardzo śliska, bardzo szeroka jednocześnie. Szczególną ostrożnością jest ostrożność polegająca na zwiększeniu uwagi i dostosowaniu zachowania uczestnika ruchu do warunków i sytuacji zmieniających się na drodze, w stopniu umożliwiającym odpowiednie szybkie reagowanie.